Cześć, cześć, z tej strony Chudy Gruby, a ja zapraszam na pierwszy odcinek z L S dwa tysiące siedemnaście. Dzisiaj pierwsze żniwa. <clears throat> Przepraszam, tutaj już trochę sobie skosiłem, ale zaczynamy kosić case'em. To tak, odpalamy, jedziemy. Oto tak. <clears throat> Sobie <clears throat> jedziemy. Skosimy sobie te pole. Już może coś popatrzymy, żeby zrobić. O tak sobie zrobię. Od razu go jak skończę nagrywać, to od razu go będę wstawiał. Praktycznie. Jak się, jak się nie obrazicie, to sobie wstawię turbo. <clears throat> Nie wiem, bo będzie dziesięciominutowy film. Nie wiem, jak, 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 jak skończę, no to zobaczymy, jak to pójdzie. No to szybko już mam, o, już mam pełen. Wyjedziemy sobie stąd, żeby opróżnić. Dobra, tu chyba wystarczy. I teraz podczepiliśmy case też. <coughs> Sobie podjedziemy, wysypiemy. On się będzie wysypywać. Ja sobie podejdę tutaj, kombajna. Już na pewno wszyscy ludzie już mają na pewno już siedemnastkę. A już ją mam tydzień, bo nie chciałem na razie nagrywać, ale już, już widać, że już pójdzie ta siedemnastka i można jechać.
I jedziemy. Dobra. Szybko mi to idzie, bo jak mam turbo włączone, no to pojedziemy tutaj. Włączamy i jedziemy. O. No co jest? Idziesz? Ale chciałabym się zapytać, czy tutaj u góry na środku wam nie przeszkadza ten napis Action? Jak przeszkadza, to wezmę z jakiej, jakiegoś i innego programu będę nagrywał. Jak wam to przeszkadza. Jak nie, no to będziemy z Actionu, jak nie, no to jak, jak wam będzie przeszkadzał, to z innego weźmiemy, ponagrywamy. A jak wam nie przeszkadza ten napis, no to się bardzo cieszę. Tak. <clears throat> cztery minuty nagrywania mamy. Już zaś, na, już zaś idą żniwa dwa tysiące siedemnaście. O. Jest duża mapa. No H, pracownik H mi się poplon. Tak nie chciałam wszystkiego tak naraz. No to tutaj sobie wziąłem. Pracownika tam zatrudniłem. Ale nie. Wow, wow. To się zrobi. Będą, będą dwa zbiorniki. Jeszcze jeden na pewno. No na pewno na sto procent. A se zarobię, znaczy już mam zarobione, bo już, już prawie tydzień gram. A na razie tak tylko tak mam te podstawowe maszyny. <clears throat> Ale tydzień już gram. Ale mam podstawowe na razie maszyny. Ale jak dobrze pójdzie nawet, <clears throat> no to kupimy sobie inny kombajn, lepszy. Ale na razie to na tym dużo zarobiłem. Dużo zarobiłem, jak widzicie, prawie milion zarobiłem na tym kombajnie. No to też się opłaca. Szybko mi to idzie bardzo. No jak się dwadzieścia dwa na godzinę jedzie, no to szybko. Tu będę sobie to skoszę. Za chwilę będziemy mieli koniec. Na silosy będę sobie woził. Jeszcze go dzisiaj planuję wstawić ten film. Dobra, hop.
Dobra. Cały zbiornik mi się tutaj nie zmieści w tą przyczepę. No. Chwilę będę miał pełen. No to... To to jeździ. Wolę jechać te dziewięć na godzinę. Zwolnić trochę. Okej. Dobra, o. <coughs> Możecie pisać w komentarzach, jak wam się podoba siedemnastka, bo mi fajna, fajna jest siedemnastka dla mnie. Pensje pracowników. Jest fajnie, że pisze pensję pracowników, że tam pracownik, nie wiem, jakiś tam i czy jakoś tak, a zakończył pracę. Tam nawet naprawdę to fajnie zrobili. O Jezu. Mówię, to naprawdę fajnie zrobili, tak. Jezu. Dobra, idzie. A nie wiem czemu to jest głupie. Jak skończy się, no to to sypie, ale nie na ziemię. To nie leci na ziemię. Jest dobrze. To jest fajne. I nie lubię. Dobra. Tu jest fajne, że na I, a nie na Q. Widać, że na Q, ale to idzie na I. I leci. O, różnicy nie zrobili. Różnicy to to nie zrobili. Widzicie, i to jest głupie. Można jechać gdzie chce, ale i tak to będzie sypało. Dobra, hop. Idziemy do kombajna. Dobra, o. Dobra, później zaś wysypię, na razie tylko to skoszę. Chcę to skosić sobie. A! Przepraszam. Ale tutaj coś mnie zatrzymało na chwilę. Hop. I tutaj włączamy turbo i jedziemy. Dobra, to skoszę tutaj. Te zostawione.
Hop, hop. Hop, hop. Hop, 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 hop. I tu już prawie już mam koniec, prawie. Tu jest to i koniec. Mamy. Dobra, idziemy wysypać. A jeszcze tam mamy chyba. No, jeszcze tam mamy. Nie, nie. Tu nie ma, nie ma. Dobra, wysypiemy. I kończę odcinek. To tak, no to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, lajkujcie. Jak będzie dziesięć łapek w górę, to już tam kolejny odcinek, ale wiem, że nie dobijecie, no to i tak wstawię wam. No to trzymajcie się i cześć. Nie? To do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo. To kończymy i na razie.